Grzechów zmazy, czystej krynicy, nad śnieg zbieleje, dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, nad śnieg zbieleje, dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata.
Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy. Prośmy Pana Boga, aby nas uwolnił od grzechów i zjednoczył wszystkich, którzy przyjmują ten sam chleb eucharystyczny.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kielich zbawienia podniosę, alleluja.
I wezwę imienia Pańskiego, alleluja.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, Pełne niebo z kręgiem ziemi majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników
Orszak biały.
Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta
Pieśń Kościoła.
Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś,
Chryste.
Tyś Rodzica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem, przyoblókłszy się w człowieka.
Nie wzgardziłeś Panny łonem.
Tyś pokruszył śmierci wrota, starł jej oścień w męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, w chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Prosim, słudzy łask niegodni, wspomóż, obmyj grzech, co plami, gdyś odkupił nas
od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami.
Ze świętymi w blaskach mocy wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy, Władco świata, imię Twoje
wysławiamy.
Po wiek wieków nie ustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. O, w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym tym, co żebrzą Twej opieki. W Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. W Tobie, Panie, zaufałem,
nie zawstydzę Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali w sobie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Niech jeszcze ostatnie słowo należy do proboszcza. Moi drodzy, trzy takie króciutkie punkty. Pierwsze to taka moja refleksja, dołączana do refleksji, którą przedstawił nam ksiądz Jakub, wikariusz przy ołtarzu polowym.
Kiedyś ksiądz odwiedzał chorego pana. 3 lata to robił. I pewnego razu po przyjęciu Komunii Świętej, albo jeszcze przed, mówi tak: proszę księdza, dobrze, że ksiądz przyszedł. To przecież pan wie, że przychodzę co miesiąc. No tak, proszę księdza, ale dzisiaj to naprawdę jestem bardzo głodny. Ale co to znaczy? Niech pan wytłumaczy. Co to znaczy, że pan jest głodny? Bo proszę księdza, to znaczy, że jak przyjmę Komunię Świętą, to zaczynam inaczej myśleć. Moi drodzy, kto przyjmuje Komunię Świętą, inaczej myśli. Ten Pan mówił, że wtedy inaczej znosi cierpienie, inaczej patrzy na ludzi, inaczej się modli, inaczej wszystko robi. To jest właśnie skarb i owoc Komunii Świętej. Człowiek zaczyna inaczej myśleć. Jesteśmy tutaj na terenie pięknego ośrodka Domu Pomocy Społecznej, wcześniej sanatorium. Pracuje tutaj ksiądz kapelan, ksiądz Piotr Irzyk. Ponad 20 lat jest tutaj obecny swoją posługą, swoim roznoszeniem Komunii Świętej tym, którzy tutaj przebywają. I moi drodzy, naprawdę dzięki jego posłudze i przyjmowaniu Komunii Świętej przez tych ludzi, ci ludzie tutaj mogą potwierdzić, że inaczej myślą, inaczej znoszą chorobę, inaczej patrzą na ludzi, na posługę pielęgniarek, opiekunów salowych. Człowiek inaczej myśli. I w tym miejscu nie było okazji jakoś wcześniej podziękować księdzu Piotrowi, ale chciałbym Ci, księże Piotrze, za tą Twoją gorliwą posługę tutaj bardzo serdecznie podziękować, a wiem, że w pokorze serca tego nie lubisz. Ale dzisiaj bądź bardziej pokorny i przyjmij nasze podziękowanie dla wszystkich pacjentów, którzy tutaj są. Proszę gromkie brawa dla księdza Piotra, bo to jest naprawdę piękna, gorliwa praca na rzecz wszystkich, którzy tutaj przebywają. Moi drodzy, chciałbym też, bo jest tu dość szeroki dzisiaj personel medyczny, który tutaj pracuje w całym tym ośrodku, w tych dwóch ośrodkach, czy nawet więcej. Moi drodzy posługujący tutaj, dziękujemy Wam.
Za to, że jesteście i że tak gorliwie tu posługujecie. A my, którzy mieszkamy tu niedaleko, możemy czuć się bezpieczni, bo wiemy, że w razie czego wy tu jesteście i służycie pomocą. Za waszą ciężką, gorliwą pracę na wszystkich wymiarach w tych ośrodkach pragniemy wam dzisiaj bardzo serdecznie podziękować. Bóg zapłać i też uczyńmy to gromkimi brawami. Chciałbym teraz, tutaj będąc, bardzo serdecznie też podziękować panu dyrektorowi Domu Pomocy Społecznej. Panie dyrektorze, dziękuję za to, że otwartym sercem nas tutaj zaprosiłeś, bo rozmawiałem z tobą na ten temat już podczas wizyty duszpasterskiej. Ucieszyłeś się tą wizytą. Tym bardziej, że tutaj powstaje pewne dzieło twojego życia. To ten nowy dom pomocy społecznej, który tutaj będzie służył tak wielu, wielu osobom. Nie wiem, ale chyba z 200 osób tu będzie mógł przyjąć, czy więcej. 100. Przesadziłem, ale 100 to też dużo. Bardzo serdecznie dziękujemy za to zaproszenie, za otwarte serce i dziękujemy też za ten dom. Wiadomo, inni budują, ale jest mózg, który pracuje, by to mogło powstać. Proszę gromkimi brawami też panu dyrektorowi podziękować. I w związku z budową tego domu skierowałem pismo do księdza biskupa, ponieważ ma tutaj powstać nowa kaplica. By mogła powstać, by mógł być przechowywany Najświętszy Sakrament i erygowana droga krzyżowa, potrzebny jest specjalny dokument, dekret pozwalający na to przez księdza biskupa ordynariusza. I pozwolę sobie ten dekret oficjalnie odczytać. Przychylając się do prośby wyrażonej w piśmie z dnia 24 marca 2023 roku, w myśl kanonu 1223, 934 i 608 Kodeksu Prawa Kanonicznego niniejszym zezwalam na erygowanie kaplicy oraz przechowywanie Najświętszej Eucharystii w Domu Pomocy Społecznej dla osób przewlekle psychicznie chorych w Górnie przy ulicy Rzeszowskiej 7. Kaplicy nadaję tytuł Błogosławionej Róży Marii Czackiej. Zezwalam także na erygowanie drogi krzyżowej w tejże kaplicy. Troskę duszpasterską o kaplicę powierzam księdzu proboszczowi parafii pod wezwaniem Ofiarowania Najświętszej Maryi Pannie w Górnie przy współpracy z księdzem kapelanem Domu Pomocy Społecznej w Górnie. Z pasterskim błogosławieństwem Jan Wątroba, biskup rzeszowski.
W imię tego, że powstaje tutaj kaplica, gdzie ksiądz kapelan będzie mógł dalej czynić wielkie dzieło karmienia głodnych serc Najświętszym Sakramentem, my jako wspólnota parafialna w Górnie postaraliśmy się namalować wizerunek nowej patronki tejże kaplicy. Jak już słyszeliśmy, jest to błogosławiona Matka Róża Czacka. I dlatego dzisiaj ofiarujemy ten obraz tej patronki do tej nowo powstałej kaplicy. I życzymy księdzu Piotrowi wiele błogosławieństwa dla wszystkich, by ta nowa błogosławiona, bo jeszcze roku nie ma, by tutaj w szczególny sposób roztaczała swoją opiekę. Te dwa obrazy, bo drugi obraz jest historyczny Matki Bożej Nieustającej Pomocy ze starej kaplicy, który oprawiliśmy w te same ramy, będą one tutaj towarzyszyły w tej nowej kaplicy, która tutaj jest w tym momencie organizowana. Zostanie przeniesione te obrazy i zawieszone w odpowiednim momencie. I moi drodzy, jeszcze słowo podziękowania, bo muszę to zrobić. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za udział, ale chciałbym zwrócić na niektóre miejsca uwagę. Bóg zapłać wszystkim, którzy przygotowywali ołtarz polowy przy kościele parafialnym. Bóg zapłać, nie będę wymieniał. Bóg zapłać wszystkim, którzy uczestniczyli tam, poszczególnym grupom, dzieciom, młodzieży, starszym, poszczególnym społecznym organizacjom, wszystkim, którzy byli na tej mszy świętej i procesji, składam serdeczne Bóg zapłać. Bóg zapłać tym, którzy przygotowali pierwszy ołtarz na posesji państwa Kosaków. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję, za udostępnienie placu i za pracę, i za piękny ołtarz. Bóg zapłać mieszkańcom przy ulicy Sanatoryjnej, przy mieszkaniach, przy rodzinie państwa Radomskich. Bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie też placu i piękny, cudowny ołtarz, który został tam przygotowany. Bóg zapłać też tamtym mieszkańcom Sanatoryjnej, bo objeżdżałem parę razy i widziałem, jakie tam były sprzątania, przygotowywania i piękne świadectwo jednej osoby. Ja mówię, pięknie tu macie. A ta osoba mówi, proszę księdza, pierwszy raz tędy będzie szedł Pan Jezus. Dlatego tak się staramy. To piękny wyraz wiary. Bóg zapłać. Chciałbym też bardzo serdecznie podziękować Mieszkańcom właśnie tego małego osiedla, bloków tutaj na terytorium sanatorium, blok numer 1, blok numer 3, poszczególne tam pawilony. Widziałem, jaką wielką pracę tam żeście włożyli. Ale chciałbym to podziękowanie skierować na ręce nowej pani prezes, pani Justyny. Mogę powiedzieć, pani Justyno, na twoje ręce wszystkim mieszkańcom składam serdeczne Bóg zapłać. I tak jeszcze chyba nie wiem, czy rok minął już twojej posługi, ale chcę ci pogratulować dobrej zmiany. Życzę ci nadal szczęść Boże w tym posługiwaniu tamtej wspólnocie mieszkaniowej. A wszystkim mieszkańcom naprawdę za wielką pracę. I Bóg zapłać tutaj za ten czwarty ołtarz, który tutaj się znajduje. Jesteśmy tutaj, widzimy go teraz. Wszystkim, którzy się przyczynili do tego ołtarza, do jego wybudowania, też jeszcze raz składam serdeczne Bóg zapłać, bo to jest wyraz naszej wiary. Więc, moi drodzy, powolutku kończymy piękną procesję Bożego Ciała. Godzina 12, odśpiewamy jeszcze Boże Coś Polskę i obiecane mamy tutaj dla dzieci, wszystkich posługujących, obiecane mamy lody. Więc jeśli wystarczy, proszę, zaraz tutaj podejdą osoby w takich specjalnych kartonach zimowych i będą rozdawać te lody po odśpiewaniu pieśni. Dziękuję też Straży Pożarnej, która nam pilotowała. Tak, dali znać, że słyszą. Bóg zapłać wam za waszą posługę. A jeśli ostatnie słowo, to dzisiaj piękny koncert w Rzeszowie Jednego Serca, Jednego Ducha. Kto ma siły, niech się wybierze na 19. Myślę, że warto. Jeszcze raz Bóg zapłać. Nie chciałbym nikogo pominąć, ale nie chcę już więcej przedłużać, bo i tak troszkę zeszło. A teraz odśpiewajmy Boże Coś Polskę.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją otaczał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim Błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław, Panie.
Moi drodzy, transmisję z dzisiejszej uroczystości przy kościele można zobaczyć i druga część nagrana jest również tutaj, z tego miejsca przy ostatnim ołtarzu, też można sobie zobaczyć, więc zapraszam na to, by zobaczyć.
Ja króciutko serdecznie dziękuję właśnie za podziękowania i za miłe słowa, za wszystko, za co powinienem podziękować. Dziękuję ze swej strony tym, którzy właśnie pomagali ten ołtarz budować. Bóg zapłać. I słowo praktyczne do ochotników, którzy zgodzili się wziąć nasze chorągwie i nasze obrazy. Teraz po mszy świętej proszę, mój samochód stoi tu zaraz na rogu, gdzie te duże drzewa są. Tam proszę to złożyć i tego. Pan Piotr tam pokieruje. Bóg zapłać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tutaj są lody przyszły i tam lody poszły, także kto otrzyma, to życzymy troszkę ochłodzenia.